Dobra, witam. Yy, na live, na którym będziemy sobie, ma być na kanale ogólnie. Taki właśnie informacyjny live, no, kolejny, w którym możecie po prostu pisać, co robić w przyszłości na kanale. Czy jakąś serię, czy coś takiego, więc staniemy sobie na jakimś budynku. Po prostu i będziecie mogli pisać. W tym czasie zajmę jedną rzeczą, tylko um, jedną rzecz tylko zobaczyć, czy... Dobra. Mhm. Chcę coś zobaczyć. Yy, Gadamy sobie. Tylko czekajcie, dam wezmę tylko linka. Wyślę po prostu, damy, nie? Hmm, fajnie było, jakby ktoś wbił, ponieważ byłoby spoczko według mnie nawet, jakby ktoś wbił. Przydałoby się. Tylko robimy tak, skopiuj link. Damy link, tutaj wyślemy sobie. Tutaj wyślemy link. Wysłałam dużo osobom link po prostu, aby wbiły na live'a. Tutaj wyślemy linka. Tutaj jeszcze wyślemy komuś. Komu to wysłać? Mm. No bo ja wam opowiem. Yy, teraz się tak yy, zastanawiam, czy nad jakąś serią fabularną. Ty tam elo elo. Będziesz dzisiaj grał? Mm, ja ci mówiłem wysłać ci link, ponieważ no mm, możesz pisać jakby jak coś, to możesz pisać, że mm, co ma być na kanale, nie?
Jakbyś mógł podać jakąś serię, coś takiego, bo to ma być taki live, na którym gadamy sobie raczej. Tak chciałem być, aby było po prostu na żywo. Wiecie? Możecie pisać w komentarzach. Yy... Czekajcie. Yy... Możecie pisać sobie. Co mam robić? Dawajcie. Piszcie. Dwie osoby. Spoko. Jakieś motory mi tu jeżdżą, nie? Hmm. Na jeden damy. Na jeden damy wszędzie. No spoko. W sobotę mnie bardziej nie będzie. No prawie codziennie, no wiem. Sto mnie w sobotę raczej nie będzie. Nie będzie live'ów u mnie. Ale będzie u innych osób, które nagrywają na tym kanale. I nie będzie wtedy. Dobra. Okej, no to bawimy się. No to piszcie mi jakieś pytania. Czy coś, jakieś pomysły na serię, czy macie coś takiego, nie? O. <laughs> To było, ale tak jakbyś mógł, no to też jest spoko pomysł, ale jakbyś mógł dać jakiś pomysł na singla, czy coś z Minecraftem, nie? Może jakbyś mógł dać coś, nie? Bo bym jeszcze dzisiaj nagrał coś, nie? Bo dzisiaj coś mi po prostu internet laguje. Wszystko mam dobrze z internetem, ale nie mogę się połączyć ze znajomymi po prostu i no wiecie. No jest problem.
Mhm. No to jest spoko, a jak tak fabularny, tak w razie czego? Tak mówię, jak fabularny coś. O Boże. Dawaj jakieś, nie wiem, fabularne jakbyś mógł wymyślić, nie? Tam jeszcze... Lepiej, żebym sam to nagrywał, nie? Dajcie jakiś pomysł, nie wiem. Coś fabularnego, nie? Bo to może być, ja wam podam tytuły teraz gier. Może to być z Killing Floor dwa. Yy, czekajcie, co by tu można było jeszcze wymyślić. Z Trovem. Jakieś trollowanko może być. Wiecie co? Myślę, że teraz mogą, yy, że nad trollowaniem. Ja czekam bardzo na Star Wars. A ty, wiem, ma być już yy, tego. Ma być premiera, no wiem. Dobra, ej, wiecie co? Mm, może masz kil, kilkoma floor trzy? Masz kil, no, tak, tak, mam. No spoko. Każdy może teraz pograć, byśmy sobie pograli teraz, nie? Wiecie co, wiecie co, ja pójdę teraz na Trowa i zrobimy komuś trolla. Co wy tam o tym myślicie? Tak, mam. Killing Floor dwa. Wiecie co, ja pójdę teraz na Trowa i zrobimy tam live'a, na którym będziemy trollować po prostu kogoś, nie? To czekajcie chwilę, bo musi się włączyć live, więc zaraz się widzimy, nie? Więc jakbyście mogli zostać, to zostańcie, nie? Więc za chwilę was dwóch.